Zapraszamy Państwa do obejrzenia wywiadu z przewodniczącym Rady Powiatu Łukowskiego Karolem Ciołkiem oraz przewodniczącym Rady Miasta Krzysztofem Oklińskim. Po raz pierwszy mamy taką oto sytuację, że obaj panowie są w naszym programie i chciałabym zacząć naszą rozmowę od pytania, jak oceniają panowie mijającą właśnie kadencję Rady Miasta i Rady Powiatu Łukowskiego. I jako pierwszego o odpowiedź poproszę przewodniczącego Rady Powiatu, pana Karola Ciołka.
Niewątpliwie była to wyjątkowa kadencja. Choćby z racji tego, że była najdłuższą z dotychczasowych, bo trwała prawie pięć i pół roku. W czasie tej kadencji wybuchła pandemia COVID dziewiętnaście, która niewątpliwie zmieniła pracę Rady Powiatu. Zawieszono sesje prowadzone w trybie stacjonarnym, przeprowadzono w tym czasie aż siedemnaście sesji zdalnych i później cztery hybrydowe. Wprowadzony również został nowy system głosowania z wykorzystaniem urządzeń elektronicznych. Takim bardzo smutnym, znamiennym momentem w tej kadencji była śmierć jednego z radnych, mam na myśli świętej pamięci Krzysztofa Fornala, który był bardzo aktywnym i pracowitym radnym. No i nie bez znaczenia jest również wielki sukces finansowy powiatu. Mam na myśli tutaj ogromne pieniądze, jakie w tych ciągu tych pięciu lat zostały, pozyskał powiat na różne cele inwestycyjne. No, gdyby być bardziej obrazowym, to można powiedzieć, że ostatnie budżety przyjęte przez powiat są dwukrotnie większe niż te jeszcze sprzed kilku lat.
A jak oceniamy mijającą kadencję Rady Miasta?
Tak jak powiedział pan przewodniczący, to był trudny czas. To był czas, w którym musieliśmy się zmierzyć z rzeczami, z którymi nigdy zmierzyć się nie musieliśmy. Rada Miasta to bardzo specyficzny organ, to osiemdziesiąt pięć sesji. Szanowni Państwo, my spędziliśmy łącznie trzysta czterdzieści godzin na sesjach. Możliwości oratorskie państwa radnych są naprawdę nieprawdopodobne, ale udało nam się przez to przejść. I tak jak słyszeliśmy przed chwilą, to były sesje zarówno zdalne, jak i hybrydowe, jak i teraz wróciliśmy już do tego normalnego funkcjonowania. Czy to był łatwy czas? Trudno powiedzieć, że był trudny. Był to na pewno czas ciekawy, ale tak jak to kiedyś ktoś powiedział, bodaj byś żył w ciekawych czasach. I właśnie ta kadencja do takiej kategorii należy.
A jakie panów zdaniem są spektakularne sukcesy, a jakie porażki tej mijającej kadencji?
Tak się dobrze składa, że plan, który na początku przedstawił burmistrz nasze, naszego miasta, pan Piotr Płudowski, tak się dziwnie składa, że jest zbieżny z tym, co chcieliśmy jako radni osiągać. Przecież nasza komunikacja miejska nie powstałaby, gdyby większość radnych nie była za tym. Żłobek bardzo podobnie. Kwestia gruntów także znalazła w nas swoje poparcie.
Co nam nie wyszło? Było dużo niepotrzebnych perturbacji przy przebudowie placu przed kościołem, przy Urzędzie Miasta. Tutaj padały często niepotrzebne słowa, a można było to zrobić troszeczkę inaczej. W sumie się udało. Co jest sukcesem? Na pewno to, jak funkcjonują nasze szkoły i tutaj audyt, o którym na poprzedniej sesji mówiliśmy, pokazał, że tylko trzeba trochę dobrej woli, innej, troszeczkę innej organizacji i nasza, nasza oświata będzie funkcjonowała rewelacyjnie. Wierzę w to mocno. Kwestia przeniesienia sądu to też bardzo ważny element. Rozbudowa dróg czy powstanie nowego osiedla obok y, centrum Wendo Parku to naprawdę rzeczy ważne. Co nas troszkę niepokoi? No, niepokoi nas duża liczba pustych lokali. Pustych lokali do wynajęcia. Nie jest to wina ani miasta, ani rady. Jest to taka, taka normalna kwestia chyba demograficzna, ale i z tym myślę, że uda się poradzić.
Z tego, co mówi pan przewodniczący Rady Miasta, jasno wynika, że mamy w mieście po raz pierwszy taką sytuację, że burmistrz nie ma większości w Radzie i stąd są takie rzeczy, które Rada musi poprzeć, żeby burmistrz mógł zrealizować. W Radzie Powiatu jest inaczej. W Radzie Powiatu jest większość, która wspiera zarząd powiatu, więc można powiedzieć, że łatwiej wam się pracuje. Jakie są według pana te spektakularne sukcesy i porażki tej mijającej kadencji, w której razem rządzicie?
Zdecydowanie lepiej układa się ta współpraca w Radzie Powiatu. Trochę to nieskromnie pewnie zabrzmi w ustach radnego Rady Powiatu, ale tak na dobrą sprawę to ja nie dostrzegam żadnych spektakularnych porażek, natomiast dostrzegam wiele spektakularnych sukcesów, głównie za sprawą tych ogromnych środków finansowych, jakie powiat w ciągu tych pięciu lat uzyskał. One były lokowane w oświatę, w drogownictwo, w kulturę czy w ochronę zdrowia. No i żeby nie być gołosłownym, podam kilka przykładów. Ogromne nakłady na służbę zdrowia to między innymi zostały przeznaczone na remont ośrodków w Wandowie, w Jedlance, w Trzebieszowie. Została z tych pieniędzy wyremontowana część oddziałów szpitalnych, oddział zakaźny, O J O M, neurologia. Szpital wzbogacił się również w nowoczesną aparaturę diagnostyczną, rezonans magnetyczny, tomograf komputerowy, kilka nowych karetek pogotowia. Jeśli chodzi o drogownictwo, to myślę, że takim zjawiskiem, który, które jest godne uwagi, można się pochwalić, jest to, że powiat wyremontował prawie sto pięćdziesiąt kilometrów dróg. Wzdłuż wielu z nich wybudowano, wybudowano ciągi pieszo-jezdne i ścieżki rowerowe. No, takim spektakularnym sukcesem było również dokończenie budowy obwodnicy Łukowa na odcinku ulica Świderska-Radzyńska. Na uwagę zasługują również Zasługuje również udana współpraca samorządu powiatowego z samorządami gminnymi. Polegało to na tym, że obydwa samorządy partycypowały w kosztach remontu i budowy dróg powiatowych. Takim kolejnym przykładem udanej współpracy jednostki powiatowej, jakim jest, jaką jest P K S, był duży udział tej jednostki w tworzeniu miejskiej, nieodpłatnej miejskiej komunikacji. Jeśli chodzi o nakłady na oświatę, no to tutaj w tej kadencji zyskały przede wszystkim takie szkoły jak Zespół Szkół numer jeden, numer dwa, numer trzy, Zespół Szkół w Stoczku Łukowskim. Przy Zespole Szkół numer jeden utworzono branżowe Centrum Umiejętności, które funkcjonuje od niedawna z powodzeniem. Warto również wspomnieć o tym, że powiat utrzymywał w ciągu ostatnich pięciu lat wysokie, bo jedno z trzech pierwszych miejsc w rankingu prowadzonego dla powiatów trzech województw, podkarpackiego, małopolskiego i lubelskiego. Chodziło tutaj o kategorię najwyższe wyniki uzyska-, uzyskiwane na egzaminie maturalnym przez wychowanków szkół, dla których organami prowadzącymi są samorządy powiatowe. I wreszcie inwestycje w kulturę. Przeprowadzono rewitalizację kopca Henryka Sienkiewicza w Woli Okrzejskiej i parku, który jest zlokalizowany przy muzeum naszego słynnego noblisty.
Panowie, rolą przewodniczących jest organizowanie pracy rad, Rady Miasta i Rady Powiatu. Jak więc układa się Wam współpraca z radnymi, z burmistrzem, z zarządem powiatu?
W moim przekonaniu współpraca była udana, chwilami nawet bardzo udana. Muszę powiedzieć, że na pierwszej sesji, na której odbywały się wybory na poszczególne funkcje w Radzie Powiatu, kiedy zgłoszono moją kandydaturę, no to z satysfakcją stwierdziłem, że wszyscy radni w stu procentach oddali na mnie głos, co było dla mnie ogromnym kredytem zaufania, ale jednocześnie skłoniło mnie do tego, by jeszcze bardziej przyjąć taką pozycję neutralności i bezstronności, prowadząc obrady. Wydaje mi się, że się udało. Świadczą o tym poszczególne sesje, bo obce nam są, nam, czyli radnym Rady Powiatu, takie sytuacje, jakie spotykamy na co dzień w polskim Sejmie. Jest to po prostu nie do przyjęcia. Radni Rady Powiatu wykazywali się zawsze dużą wiedzą, dużym taktem, dyscypliną. Należy stwierdzić, że na wszystkich sesjach i na, w czasie posiedzeń komisji poszczególnych była bardzo duża frekwencja, co świadczy o za, zaangażowaniu radnych w pełnienie mandatu radnego. Znamienne są również wyniki głosowań. Często radni opozycyjni wspierali projekty uchwał zgłoszone prze-, przez zarząd, a już najbardziej było to widoczne i takie budujące, kiedy rzecz dotyczyła takich spektakularnych głosowań, jak na przykład uchwała budżetowa czy wotum zaufania dla zarządu.
W Radzie Miasta jest zdecydowanie inaczej. Tutaj mamy sytuację taką, że grupa Skupiająca się dookoła pana burmistrza, no nie ma tej większości, co wcale nie znaczy, że ta druga grupa jest po to, żeby tylko sabotować to, co burmistrz, o co burmistrz prosi, czy to, co chce realizować. Czy jest łatwo kierować radą? Nie, Rada Miasta to taka troszkę mniejsza klasa lekcyjna z ludźmi o różnych charakterach, o różnych temperamentach, o, o ludziach w różnym wieku, bo to też przecież ważne. No ci wszyscy, którzy oglądają transmisję, słyszą nieraz ad vocem do ad vocem do ad vocem. Tutaj odebrać głos radnym jest ciężko, choć niestety, i to mówię z bólem serca, też taki ruch musiałem podjąć trzykrotnie. Tak się, tak się zdarza. Czy jest łatwo? Może nie jest zbyt trudno. Jest to na pewno funkcja wymagająca ciągłego skupienia, a proszę mi wierzyć, że państwo radni także dokładnie mnie oceniają, czemu nieraz dają wyraz. Myślę, że jeszcze te dwie sesje, które nam pozostały, wykorzystamy dobrze, że zapiszemy się w tej kadencji samorządu jako ta, ta wyjątkowa, covidowa Rada Miasta z wydłużonym czasem trwania.
Jako przewodniczący macie panowie taki ogląd radnych, jak się zachowują, co robią. Na pewno macie też swoich ulubieńców, macie też na pewno tych, którzy jak nie przychodzą na sesję, to wy nie macie nic przeciwko. Może nie tyle o nazwiska zapytam, ale czy są według panów tacy radni, którzy chlubnie lub niechlubnie zapisali się w tej kadencji?
Myślę, że chlubnie to się zapisali wszyscy. Ocenią nas już siódmego kwietnia wyborcy naszego miasta. Ci, którzy dostaną tak zwaną czarną polewkę, już w tych ławach radnych nie zasiądą. Niewątpliwie są osoby, które potrafią rozbawić niemal do, do granic. Są też osoby, i to mówię z bólem serca, które czasami mówią o te dwa, trzy słowa za dużo. Nieraz trzeba zastosować formułę przypominającą, przywołuję pana, panią do, do porządku, proszę do rzeczy. Rzadko się to udaje, żeby natychmiast to trafiło do, do pana czy do pani radnej, ale starać się trzeba.
Ja oczywiście też nie chciałbym wyróżniać poszczególnych radnych. Na pewno miałem też łatwiejsze zadanie niż przewodniczący Rady Miasta. Poza tym sądzę, że w pamięci obserwatorów lokalnej sceny politycznej zapadną ci radni, którzy byli aktywni, którzy często zabierali głos, którzy, którzy używali kwiecistego języka, czasami wnosili szczyptę humoru do swoich wypowiedzi. Ale tak jak powiedziałem, odpowiadałem na poprzednie pytanie, bardzo szanuję wszystkich radnych, cenię ich za ogromną wiedzę, za takt, za dyscyplinę i kiedy dojdzie do ostatniej sesji, to każdemu szczerze podziękuję za współpracę.
Mówiliśmy już o tym, co udało się zrobić w mieście, co udało się zrobić w powiecie, za jakimi projektami rady głosowały, ale według panów, co było takie najważniejsze, jeżeli chodzi o zrealizowane w tej i mijającej kadencji inwestycje?
No, ja już wymieniłem właściwie większość e, tych inicjatyw, inwestycji, jakie została zrealizowana i one naprawdę zapiszą się w historii naszego powiatu, myślę, na trwałe. Natomiast pod koniec kadencji pojawiły się pewne projekty, które zostały już zapoczątkowane, albo pomysły, które mam nadzieję będą realizowane przez kolejną Radę Powiatu, kolejny zarząd, kolejnego starostę. Dobrze by byłoby, one zostały podjęte. To są nadal inwestycje w kulturę, oświatę, drogownictwo czy służbę zdrowia. Więc o czym konkretnie mówię? O tym, że należy wyremontować kolejne oddziały Łukowskiego Szpitala. Należy remontować kolejne drogi powiatowe. No, podam pierwszy lepszy przykład z brzegu. Mam na myśli tutaj na przykład ulicę Ławecką, Wiatraki i Zimną Wodę. Należy współpracować z samorządami w ramach współfinansowania przy budowie i remoncie dróg. Na boiska sportowe czekają szkoły takie jak Zespół Szkół numer trzy, Zespół Szkół numer dwa, który kieruje pan przewodniczący. Zespół placówek oczywiście też. Na modernizację czeka Zespół Szkół w Adamowie. No i mam nadzieję, że w tej nowej kadencji zostanie zrealizowany też projekt pod nazwą Dworek Henryka Sienkiewicza, w którym znajdzie swoją siedzibę Centrum Sienkiewiczowskie.
A miasto?
To, z czego się możemy cieszyć, to kilka płaszczyzn. Przede wszystkim taką rzeczą dodaną, ważną jest aktywność obywatela. Naszych obywateli, mieszkańców naszego miasta. Tężnia to przecież coś, co chcieli nasi mieszkańcy. Boisko na górce także. Dobrze, że wsłuchujemy się w głos mieszkańców, to tak naprawdę do nich należy władza. Co nam się jeszcze udało? Wspominałem na początku o czymś, co jest ważne, a nie wszędzie funkcjonuje. Mówię tutaj o miejskiej komunikacji. Mówimy tutaj o scaleniach, dzięki czemu w Łukowie powstają nowe bloki. Młodzi ludzie będą mogli znaleźć sobie miejsce właśnie tam, może nie będą naszego miasta opuszczali. Nie możemy zapomnieć o czymś, co powstało już za poprzedniej kadencji, a teraz cały czas jest pielęgnowane. Mówię tutaj o zalewie Zimna Woda. Ja wiem, że on nie miał wielu krytyków, ale w lecie, gdy się tam znajdujemy, naprawdę nikt nie krytykuje. Ja sięgnę nieco, nieco w głąb. Pamiętam czasy naszego parku, gdzie tak wiele osób krytykowało, że to było za drogie. Jeżeli mówimy, że zdrowie naszych dzieci jest najważniejsze, to chcę przypomnieć, że tam się nie zdarzył żaden wypadek. Zatem, czy było warto? Na pewno, na pewno tak.
Panowie, zbliża się siódmego kwietnia, dzień wyborów samorządowych. Rozumiem, że znajdziemy panów nazwiska na listach kandydatów do Rady Miasta i do Rady Powiatu.
Tak, zdecydowałem się na ten, na ten ruch.
Myślę, że warto spróbować, warto poddać się pod osąd mieszkańców. Będę startował do Rady Miasta.
Ja również zamierzam ubiegać się o mandat radnego Rady Powiatu. Będę startował z okręgu numer jeden, którym jest całe miasto Łuków. Oczywiście z Komitetu Wyborczego Przymierze dla Ziemi Łukowskiej. Jeśli mogę powiedzieć słowo o tej formacji, no to w tym roku przypada osiemnaście lat istnienia naszego stowarzyszenia. Można powiedzieć, że jest starsze niż niejedna partia polityczna w Polsce obecnie. Przymierze, czy fenomen przymierza polega na tym, że skupiamy ludzi z różnych środowisk, z różnych, ludzi o różnych poglądach. Żartując, można by powiedzieć, że w, naszym, w naszych szeregach będzie miejsce i dla zwolenników Platformy Obywatelskiej i Prawa i Sprawiedliwości. Nie jesteśmy poddani żadnym ideologiom, nie jesteśmy narażeni na wytyczne kierowane przez jakichś bonzów partyjnych z Warszawy czy z Lublina. Naszym celem jest praca na rzecz lokalnego środowiska. Jak to widać, na, na razie bardzo skuteczne.
Obaj będziecie kandydowali, jak pan sam mówi, z Komitetu Wyborczego Przymierze dla Ziemi Łukowskiej. No i wiemy już, że Przymierze ma swojego kandydata na burmistrza Łukowa.
Naszym kandydatem jest pan Przemysław Wereszczyński, osiemnaście plus, czyli troszeczkę starszy niż nasze stowarzyszenie, ale to człowiek, który dał się poznać na wielu płaszczyznach. To jest nasz łukowski przedsiębiorca, znany bardzo z racji zainteresowania sportem, z racji trenowania tych najmłodszych do nieco starszych w zakresie piłki nożnej. To osoba rozpoznawalna, to osoba, która zdecydowała się podjąć trud kandydowania. Jak będziemy go wspierali? We wszystkich możliwych formach, jakie pan kandydat, nasz kandydat, wierzymy w przyszłości, burmistrz, o co nas poprosi, na pewno będziemy stali u jego boku.
Od kandydatów do Rady Powiatu Przemysław Wereszczyński też może liczyć na takie wsparcie, panie przewodniczący.
Oczywiście to jest wspólny kandydat całego ugrupowania, więc może liczyć oczywiście jak najbardziej na wsparcie. A chciałbym tylko jeszcze dodać, że idziemy do wyborów z wiarą w uzyskanie jak najlepszego wyniku. Oczywiście z pełną pokorą, z respektem i szacunkiem dla przeciwników politycznych. Nie głosimy w tej chwili publicznie propagandy sukcesu, nie liczymy, ile mandatów zdobędziemy. Wierzymy, że wynik będzie dobry i że odegramy znaczącą rolę w nowej kadencji.
Panowie, wiemy, że Przemysław Wereszczyński jest waszym kandydatem. Ogłoszono to na specjalnie w tym celu zwołanej konferencji prasowej. I wówczas na tej konferencji była też mowa o tym, że była jeszcze jedna kandydatura rozpatrywana na to miejsce, na urząd burmistrza. Był to pan Michał Zarzycki. No i nagle widzimy, że pan Michał Zarzycki pojawia się na konferencji obecnego burmistrza Piotra Płudowskiego, który ogłasza swój start w wyborach. A pan Michał Zarzycki jest w grupie osób, która popiera Piotra Płudowskiego. Jak panowie to skomentujecie?
No, to wybór oczywiście pana Zarzyckiego. Skoro zdecydował się na taką drogę, szanujemy taką decyzję. Natomiast muszę powiedzieć o jeszcze jednej rzeczy, że pan Przemek Wereszczyński, zanim został oficjalnie kandydatem Przymierza, musiał zmierzyć się z takim wyzwaniem jak uzyskanie poparcia miejskiego koła Przymierza dla Ziemi Łukowskiej. Przed taką samą szansą stał pan Michał Zarzycki, który jednak zrezygnował z takiego spotkania z całym kołem, a to jest gremium, które liczy ponad trzydzieści osób, tym samym jak gdyby ustępując pola swojemu kontrkandydatowi.
Spodziewaliście się go panowie zobaczyć na tej konferencji, panie przewodniczący?
Może ja wrócę do pierwszej kwestii, że było dwóch kandydatów. Tak, słyszeliśmy o tym, wiemy o tym. A to, że został wybrany jeden, to świadczy o tym, że nasze struktury są bardzo demokratyczne, że procedury, które u nas funkcjonują, pozwalają zmierzyć się z ważnymi problemami. Tutaj one zadziałały. Tak jak usłyszeliśmy przed chwilą, pan Michał Zarzycki nie zwrócił się do Koła Miejskiego z prośbą o poparcie. Cóż,
siódmego kwietnia wybory samorządowe. Co według panów czeka nas do tego czasu, panie przewodniczący?
to będą czasy bezpardonowej walki. Widzimy już taką na poziomie parlamentarnym. To będzie wszystko schodziło w dół do poziomu sejmików, do poziomu rad miasta, rad powiatu, rad gmin. Czy oczekuje się, czy oczekuję agresji? Pewnie się nie, pewnie jej nie unikniemy, ale to my kształtujemy swoim językiem, swoim zachowaniem rzeczywistość. Jeżeli damy się komuś sprowokować, no to nie dziwmy się, że później słyszymy takie, a nie inne komentarze. Warto się czasami zastanowić, warto czasami powiedzieć o jedno zdanie mniej niż o jedno zdanie więcej.
Jak powiedziałem, my idziemy do wyborów z wiarą w zwycięstwo, ale będziemy prowadzić, jak zwykle zresztą, kampanię uczciwą, daleką od agresji. Oczekiwałbym, żeby nasi przeciwnicy polityczni postępowali podobnie, ale tak jak pan przewodniczący powiedział, też spodziewam się, że gra idzie o wysoką stawkę. W związku z tym ta walka może być bardzo ostra.
To zobaczymy, co będzie. Dziękuję bardzo za spotkanie, a moimi gośćmi byli przewodniczący Rady Powiatu Łukowskiego pan Karol Ciołek, dziękuję, i przewodniczący Rady Miasta pan Krzysztof Okliński.
Dziękuję.
Dziękuję pani, dziękuję państwu.